Prawo jest duchowe, a ja jestem cielesny. Apostoł Paweł mówi. Nowonarodzony człowiek to mówi. Czyli wiecie, wszyscy zgrzeszyli i stracili chwałę Bożą, czyli wszyscy stali się cieleśni na świecie, tak? I cielesny człowiek nie może wykonać prawa duchowego. Nie jest w stanie. Dlatego Bóg zesłał swojego Syna, tak, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Nie umarł. Nie umarł, a miał życie wieczne. Nie umarł w sensie, wiecie, wszyscy jak się tu rodzimy na świecie, to rodzimy się martwi, tak? Czyli cieleśni. Adam z Ewą otworzyli oczy i stali się martwi. Byli żywi przed Bogiem, dla Boga i stali się martwi. I cały świat był martwy, w grzechu. Odłączony od Boga, bez chwały. I nie był w stanie wykonywać prawa, tak? Duchowego. Dopiero człowiek musi się narodzić z ducha i będzie wtedy duchowym człowiekiem. Na świecie, wiecie, mamy teraz duchowych ludzi, tak? Nie księży, nie papieży, tylko duchowy nowy człowiek, tak? Zrodzony z Boga, z nasienia, tak? Z nasienia nieskazitelnego, tak? I odnawia się w swoim umyśle, tak? Cały czas i staje się coraz bardziej duchowy. Bo tak naprawdę to jest takie, wiecie, dziwne trochę, bo nasz rozwój to mamy się rozwijać, <coughs> ale nie tuningować. Czyli coraz bardziej tak naprawdę stawać się duchowi, a coraz mniej cieleśni, tak? Ale przy tym mamy uważać, żeby się właśnie nie tuningować. Czyli nie powiększać, tak? Tylko pomniejszać. Bo my już więksi nie możemy być. My już doskonalsi nie możemy być. My już nie możemy być piękniejsi dla Boga. My już nie możemy być bardziej kochani przez Boga. Wszystko się wykonało. Halleluja, amen, tak? Chodzi o to, że my to poznajemy, tak? Poznajemy prawdę. Musimy przez wiarę widzieć coraz bardziej to, co się już stało, tak? Poznajemy prawdę. I prawda coraz bardziej nas wyzwala, czyli daje nam świadomość, kim jesteśmy, kim jest Jezus i o co tu wszystko chodzi, tak? I mamy się umniejszać, a nie powiększać. Czyli rozwój polega na tym, że nas jest coraz mniej, ale prawdy coraz więcej w nas jest. Duch prawdy. Duch Święty to jest duch prawdy. I On nam, Kairos, nie wolno, objawia nam prawdę.
I taki coraz bardziej, to tak brzmi dziwnie, duchowy człowiek, on jest coraz bardziej powinien być skromny. On ma coraz bardziej się uniżać, a nie wywyższać. No i wracając do gwałtowników, jak mówiłem, my jesteśmy w łasce, w odpocznieniu. Wiesz, nie musisz nic zrobić w ogóle, żeby... Nie możesz zrobić nic więcej, żeby Bóg przestał na ciebie patrzeć z miłością. Nie możesz nic zrobić, zrozum, nic, żeby Bóg odjął rękę miłości od ciebie. Nie możesz nic zrobić, ani dobrego, ani złego, żebyś przestał być sprawiedliwy, żebyś przestał być sprawiedliwością Bożą. Zostałeś zapieczętowany, to zostało przybite, rozumiesz? Pieczątka, rozumiesz? Tak samo jak jest pieczątka na poczcie, tak jest pieczęć ducha na tobie. I to jest ta łaska, rozumiesz? Pieczęć ducha. Jest moje dziecko odkupione dzięki krwi mojej. Dzięki krwi mojego syna, ojciec mówi, tak? I cała chwała idzie do Boga i przez Jezusa i dla Jezusa też, tak? Cała chwała idzie tam, tak? Ale patrz, przybite jest pieczątka. I teraz chodzi o to, że tą pieczęć ducha, tak? Te rysy tej pieczęci, nowego stworzenia, nowej natury, prawdy i wszystkiego tam, ty przez wiarę poznajesz, tak? Przez zmianę umysłu ty poznajesz. Ty sobie siedzisz w gniazdku i poznajesz sobie te wszystkie rzeczy. I tym jest uświęcenie też. Tym jest uświęcenie, tak? Wiara w kłamstwo to jest zniewolenie. Wiara w prawdę to jest wolność. Ile jeszcze mam w mojej duszy? Moja dusza gdzieś wierzy w kłamstwo, tak? A ile już moja dusza, mój umysł, mój rozum kuma bazę, tak? Na tyle wolny jestem, tak? <clears throat> I rozumem strzegę serca. I sobie żyję w pełnym pokoju, który dał nam Jezus, tak? Żyjemy sobie w tym pokoju, tak? Który przewyższa wszelki rozum, wszystko przewyższa, tak? Wiemy, że nie jesteśmy z tego świata, tak? I oczekujemy przyjścia Jezusa każdego dnia, tak? Jak złodziej jest napisane. Jak złodziej przyjdzie. I zobacz na tą pieczątkę, bo <clears throat> to jest bardzo ważne w ogóle, żebyśmy sobie my sobie uświadamiali, że jestem martwy. Umarliśmy z Chrystusem, pogrzebani przez chrzest. Patrz, martwy, rozumiesz? Dla świata, dla diabła, dla starej natury, dla grzechu, rozumiesz? Tak jak wcześniej byłem żywy dla grzechu, żywy dla diabła, żywy dla świata, a martwy dla Boga, tak po nowym narodzeniu, kiedy ta pieczątka na mnie spadła dzięki łasce Bożej, Dzięki miłosierdziu Boga, tak? I Jego miłości olbrzymiej, tak? To ja teraz jestem żywy dla Boga, a martwy dla tamtych rzeczy. To jest na odwrót. I to trzeba na rozum wziąć. Też. Co przez wiarę, to przez wiarę. Co na rozum, to na rozum, tak? I zobacz, że miłość Boga zawsze była... Patrz, jadą tam gdzieś ludzie sobie w autobusach, tak? Są grzesznikami w świecie, ale Bóg ich tak samo kocha jak mnie. To jest identyczna miłość. Identycznie Bóg mnie kochał, miał miłość do mnie i do nich, do mnie, jak jeszcze byłem w świecie. I tak samo ta sama Boża miłość jest już w moim sercu rozlana, to ta sama miłość, Bóg nie ma względu na osobę, jest do tych ludzi tam w świecie, którzy jeszcze nie poznali Jezusa. To jest ta sama miłość, ta sama miłość. I tak jak mieliśmy pieczątkę wyrytą przez diabła na starym Adamie, tak? I on został zabity. Ale stary Adam zostawił po sobie w naszych duszach, w naszych umysłach, tak? No pewien rodzaj smrodzik, tak? W którym żył. Jest pewien smrodzik w naszych duszach, tak? Ta pieczątka. I chodzi o to, że patrz, odkrywasz tą pieczęć ducha na tobie, prawdziwie kim jesteś, tak? W konsekwencji czego te kłamstwa w duszy, one zostają wyparte z ciebie. Byłeś grzesznikiem, jesteś synem. To są potężne wymiany. Byłeś pod prawem i jesteś pod łaską. Szedłeś do piekła i w ogień wieczny. Idziesz do raju, na wesele, nowe niebo później i nowa ziemia, życie wieczne. Warto sobie przypominać, kochani, czasami przeszłość. Gdzie mogłem zmierzać i gdzie zmierzałem, że w ogień wieczny, tak? I wtedy się pojawi wdzięczność, a Jezus znalazł mnie. I zmierzam do raju, zmierzam do życia wiecznego, tak? Podążam za mistrzem, za Zbawicielem. <clears throat> Bo czasem możemy mieć postawę taką roszczeniową, że więcej chcemy, więcej tego, więcej i wpadamy w dziwne rzeczy, tak? Zamiast po prostu... Kiedyś, ostatnio Bóg powiedział do mnie, że żeby zmieniać przyszłość, to ja sobie muszę przypomnieć przeszłość. I nie chodzi, żeby się babrać, ale sobie przypomnieć, jak było, jak ja cierpiałem. Nawet, wiecie, świadomość to, że, wiecie, ogień wieczny szedłem, a jestem teraz zbawiony. To samo to, nie? To te proste rzeczy, one pielęgnują łaskę, nie? Że nie siedzę w więzieniu, nie siedzę na izbie wytrzeźwień, jestem wolny od nałogu. Nie jestem zniewolony nałogiem. Jestem wolny. Od ilu rzeczy. I to sobie można wziąć tak parę takich rzeczy i naprawdę się w serce się dobrze nastawia wtedy. Jak sobie przypomnisz, gdzie byłeś, a skąd cię Bóg wyrwał, tak?
Bo to jest ogromne dzieło. Ogromne dzieło Jezusa. I jeszcze raz, że jak masz gniazdko i masz piskle, to patrz. Z jednej strony nie dać sam zasnąć, uśpić się i nic nie robić, tak? I stać się taki pasywny. <clears throat> Tylko otwierać się codziennie na łaskę, codziennie się otwierać na Boga, codziennie szukać Boga, otwierać słowo, otwierać serce, modlić się, tak? Robić różne rzeczy, ale nie polegać na tych rzeczach, wiedząc, że to dzięki łasce Bożej i tak masz takie te pragnienia, te przeznaczenie twoje, te dary, tą miłość, jest wszystko to dzięki łasce i miłości Boga to leci do ciebie. Żeby nie być pysznym w tym gnieździe, żeby, wiecie, patrzysz tam na inne piskla i mówisz, no róbcie tamto, zobaczcie, co ja tu robię, co ja tu robię, nie. Żadne twoje zasługi, ale możesz robić dużo rzeczy sobie, ze swoich sił, ale wiedząc, że to i tak jest dzięki łasce Bożej. Że tylko ty się otwierasz. Otwieram się dzisiaj na Boże, na Ciebie. Chcę doświadczyć Jezusa. Bo jedno jest wiedzieć, że On mnie kocha, a inne drugie jest doświadczać Jezusa i poznawać Go coraz głębiej, tak? Na tym polega miłość, że nie my umiłowaliśmy, ale Bóg, ale Chrystus nas umiłował, tak? I wydał siebie samego za nas. To są proste rzeczy. I mówię, że ten duchowy człowiek coraz bardziej żyć w duchu, a coraz mniej w ciele. Czyli coraz mniej cielesny, a coraz bardziej duchowy. Czyli wiesz, coś tam cię boli w ciele, czujesz się w ciele źle, nie wiem, przejmujesz się czymś wyglądem swoim, ale ty wiesz, że to wszystko to jest cielesność w ogóle. Czyli kiedyś się przejmowałeś na przykład, jak wyglądasz, teraz i brało to nad tobą jakąś moc nad tobą miało, a teraz to są po prostu, wiesz, dlaczego wiesz? Bo to już zostało wchłonięte przez nieśmiertelność. Rozumiesz? Przez światło Boże, już nie działa na ciebie coś, albo ktoś ci coś tam ubliży, a ty wiesz, że jesteś martwy, rozumiesz? Czyli stajesz coraz bardziej duchowy. I przy tym wszystkim coraz bardziej pokorny. Nie stuningowany, że teraz wiesz, jestem taki jakiś mocny, tylko coraz bardziej pokorny, tak? Pokorny. Świadomy tego, co się stało na krzyżu.
To jest to coraz bardziej pokorny. Świadomość tego, kim byłem, a kim jestem, dzięki Jezusowi. Coraz bardziej pokorny, tak? Świadomość, że tylko Jego krew zmyła mój każdy grzech, a nie moje wyczyny. Świadomość tego, że bez Niego to nikim jestem i nic nie mogę uczynić. Coraz bardziej pokorny. Tak? I Bóg przygotowuje sobie takie naczynia, by użyć je w czasach, które nadchodzą.